You thought nothing could surprise you. You thought you'd seen everything, but you never saw me coming. All eyes on me, ready or not, I'm making waves. Ready or not, you can't escape. Ready or not, I'm on my way. You can't stop what I got. Ready or not.
Droga Ewelino, drogi Mateuszu, ten dzisiejszy dzień przepełnia każdego z nas radością. Ta radość towarzyszyć wam będzie, gdy wiernie pozostaniecie złożonej przysiędze małżeńskiej. Cieszę się bardzo, że mogę dzielić z wami radość tej chwili Eweliny i Mateusza w tym najpiękniejszym dla nich dniu w swoim życiu.
Bez kawalerskiej nie dokończyłyśmy panieńskiego. <laughs> Później kawalerski wymieszał się troszkę z panieńskim.
Tak.
Co prawda do wesela się nie zagoiło, ale było.
Ale jest dużo lepiej niż było.
Było.
Twoje zdrowie.
Dzięki.
Ewelino i Mateuszu, już najwyższy czas ślubować sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że się nie rozłączycie aż do śmierci.
Ja, Mateusz, biorę Ciebie, Ewelino, za żonę
Ja, Ewelina, biorę Cię, Mateuszu, za męża
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
To jak? Teraz imprezka!
Ready or not, countdown's on, you best get moving. I'm about to change the game. Go ahead, try to outrun me. It's all the same. Ready or not, I'm making waves. Ready or not, you can't escape. Ready or not, I'm on my way. You can't stop what I got. Ready or not. Ready or not. Oh, here I come, so you better get ready, get ready. Something big is about to go down. Ready or not. Ready or not. Ready or not. Ready or not. Ready or not.